Za co kochasz zawody ligi?
Za to, że można się tu sprawdzać, bawić i być sobą.
Za tą trudną trasę, za to, że w lesie, e, za to, że jesteśmy.
Ta atmosfera jest, jest niepowtarzalna, super jest.
Za to, że można fajnie porywalizować, za przepiękną prowadzącą, za jej głos, który kiedyś wydawał mi się bardzo skrzeczący, a dziś jest taki piękny, że nie wyobrażam sobie zimy i roztrenowania bez Heleny.
E, atmosfera, bardzo fajni ludzie, jest czasami, a właściwie bardzo często pot, czasami ból, ale to jest taki przyjemny ból i przyjemny pot, miła zabawa, super.
Za dobre samopoczucie, za to, że czujemy się lepiej i że jesteśmy dumni z tego, że dajemy radę.
Za to, że możemy razem jeździć w różne miejsca Polski.
Za rywalizację, za to, że możemy poznać piękne tereny leśne w różnych częściach Polski. Za to, że możemy wrócić do Szczecina na przykład, gdzie ja byłam na przykład kilka, kilkanaście lat temu.
Dla mnie to są nowe miejsca, nowe sytuacje, ale cały czas taka sama cudowna atmosfera.
I to uczucie takiego odprężenia, relaksu już po <laughs> zawodach. Ale liga w ogóle jest super pomysł, integracja wielu grup, dbanie o swoją sprawność fizyczną.
Za to, że one są. I można się spotkać z, z wszystkimi. To jest dla zdrowia. No, no nic lepszego nie może być jak liga.
Za atmosferę. Fajniej siebie sprawdzać.
Za towarzystwo. Fajni ludzie.
Za to, że mogę spotkać moją żonę.
A w domu nie możesz?
Zawsze fajne nagrody. Za cudowną organizację.
Za uśmiech, za radość. Spotykamy się z przyjaciółmi, spotykamy się ze znajomymi, z nieznajomymi.
Fajnie jest nabrać sił w tym wieku zwłaszcza.